Bezprecedensowa sytuacja. Łukaszenka wraca do Omanu. Dwa dni temu Łukaszenka znajdował się w tym państwie i e, odbył tylko jedno spotkanie. Trzy dni nie był obecny i faktycznie nikt nie wiedział, gdzie znajduje się Łukaszenka. Później spotkał się z sułtanem Omanu razem ze swoimi dwoma synami, Wiktorem i Mikołajem. Twierdził publicznie, że to była robocza wizyta, ale podczas tego spotkania nie było żadnego ministra gospodarki, rolnictwa, wicepremierów, znaczy rozmawiał o swoich prywatnych interesach. I tu nagle po wizycie w Algierii wraca znów do Omanu. Moim zdaniem to uderzyło w prestiż tego państwa i Oman chce udowodnić, że Łukaszenka załatwi jakieś, jakieś oficjalne sprawy. Z drugiej strony, może nareszcie już są wyniki badań medycznych i musi wrócić do Omanu, żeby odbyć jakieś badania lekarskie, leczenie lekarskie, a może zapomniał o swoim piesku, Umka, który za każdym razem towarzyszy jemu we wszystkich wizytach oficjalnych. Zapomniał jego w Omanie i musi wrócić samolotem państwowym, żeby odebrać swojego psa. Zobaczymy, co będzie robił Łukaszenka w następnych dniach w tym państwie.